Witam wszystkich bardzo serdecznie u siebie na kanale, Pablo się kłania i zapraszam do nowej serii z House Flippera. Będzie to seria bonusowa, którą będziemy ogrywać w sposób nieregularny. Odcinki będą pojawiać się w dowolnym momencie. Także rozsiądźcie się wygodnie, bo w House Flipperze będziemy kupować, remontować, urządzać i sprzedawać odnowione domy. Na razie jednak musimy odnowić tę roderę, którą możemy nazwać swoim tymczasowym biurem oraz laptopem będącym centrum dowodzenia. Także przejdźmy przez ten początek razem. Życzę Wam przyjemnego seansu i trzymajcie kciuki, żeby wszystko udało się bezproblemowo yy, posprzątać i sprawić, żeby wszyscy nasi klienci byli zadowoleni. A więc zaczynamy. Sprzątamy najpierw śmieci sprzed naszego biura. Później wchodzimy do środka. Zobaczcie, jaki bałagan. Fu, nieładnie. Nie lubimy bałaganów. Trzeba go posprzątać. Zobaczcie, wszystko porozwalane, wszystko leży nie na swoim miejscu, niepokładane. Jakieś takie krzywe, źle zmontowane. Mhm. Czy tu się da, czy się błąd pokaże jakiś? Zobaczcie, mamy problem z postawieniem kubka. Może stać na razie na podłodze. Dobra. Zanim jednak wrócimy do yy, porządkowania domu, zajmijmy się laptopem. Twój laptop. Laptop pomoże Ci podejmować się zleceń, kupować domy i przechodzić między nimi. Jeszcze nie stać Cię na zakup domu, ale wygląda na to, że w skrzynce e-mail już masz pierwsze zlecenie. A więc bez zbędnego przedłużania skupmy się na zarabianiu, yy, dzięki któremu rozwiniemy też naszą postać, nasze umiejętności i będziemy mogli nasze biuro zamienić z tego, które mamy, w biuro warte uwagi. A kto wie, może z czasem gdzie indziej się przeniesiemy. Także idziemy do laptopa. W laptopie mamy pocztę i przeglądarkę. Stan konta, datę. Data jest aktualna, jak widzicie.
Sandra Żur. Były wyniósł mi z domu kaloryfer. Witam. Chciałabym zlecić pańskiej firmie doprowadzenie do porządku mojego domu. Z zdjęć zamieszczonych na Face Spamie wiem, że mój były w ramach zemsty włamał się do mojego mieszkania, zrobił w środku burdel i wyniósł kaloryfer. Możliwe, że brakuje czegoś jeszcze. Proszę o uporządkowanie domu i zamontowanie brakujących urządzeń. Prosiłabym nie informować też policji o całej sprawie. Sama rozliczę się z moim byłym chłopakiem po powrocie z podróży służbowej. Pozdrawiam, Sandra Żur. Jest to nasze pierwsze zlecenie, więc w archiwum nie ma żadnych wiadomości, które mm, mieliśmy dotyczące poprzednich zleceń wykonanych yy, wcześniej. Przyjmujemy zlecenie od Sandry Żur i zaczynamy zarabianie. Myślę, że misja będzie łatwa, szybka i przyjemna. Ale zanim zaczniemy misję, gra informuje nas o tym, że dostaliśmy mop. Gratulacje, odblokowałeś nowe narzędzie. Od tej pory będziesz mógł czyścić zabrudzenia przy użyciu mopa. No tak, do tej pory mogliśmy tylko posługiwać się siłą naszych rąk, nie mieliśmy nic do dyspozycji. Także wchodzimy i zastanawiamy się, co zostaniemy w naszym zleceniu. Drzwi na drzwi do łazienki. Dobra. Zaraz się tym zajmiemy. Najpierw jednak posprzątamy śmieci. Mhm. Zobaczcie, jak tak się... Jak tak można w ogóle. Taki bałagan. Ale dla nas to zlecenie jest niestraszne. Damy temu radę i szybko wszystko wróci do normy. O, twój tablet. Pojawiła się funkcja tabletu. Bardzo ważna funkcja w tej grze. I gra nas informuje, że od tej pory masz do dyspozycji tablet. Naciskamy Tab, aby go wyjąć lub schować. Pozwoli on kupować rzeczy. Tak jak i w tym zadaniu może być przydatny, bo brakuje nam kaloryfera. Zanim jednak kupimy kaloryfer, to może jednak posprzątajmy. Doprowadźmy kuchnię, salon do porządku, bo nie wygląda to ładnie. Zabrudzenia sprzątamy, tak żeby klientka była zadowolona.
Wyczyścić zabrudzenie. Brud, brudu jest coraz mniej. Zobaczcie, zabrudzenia znikają. A my zarobiliśmy... A my, a my dostaliśmy punkt umiejętności. Rozwijasz się. Włącz tablet, aby wybrać, na co chcesz przeznaczyć punkt umiejętności, który dostałeś. To na końcu sobie zrobimy już po powrocie ze zlecenia. O. Zabrudzenia posprzątane. Wyrzucamy jeszcze śmieci. Gdzieś coś leży. Aha, tu jest jeszcze śmieć. No, stoliczek tu. Krzesełko tu. Telewizor tu. Zobaczcie. Wazon na stoliczek. Czajnik na kuchenkę. Drugie krzesełko. Myślę, że tu. Powiedzmy.
I teraz ważna rzecz. E, trzeba kupić kaloryfer. Mhm. Kaloryfer kupujemy na tablecie, jak widzieliśmy. I mamy e, zadanie. E, zamontuj urządzenie. Kaloryfer za sto pięćdziesiąt dziewięć kupujemy teraz. Jeden, o. I te, teraz wybierzemy odpowiednie miejsce na kaloryfer. Myślę, że to będzie dobre miejsce. Więc biorąc pod uwagę fakt, że ten telewizor stoi krzywo, a stoi krzywo, o, trochę go prościej postawimy. Mhm. Wciskamy E i montujemy kaloryfer. Mm, ta gra pod pewnymi względami jest tak samo uproszczona jak i yy, druga gra, w którą yy, przyszło mi grać yy, dla Was na kanale, która się bardzo dobrze żyła. Mówimy o House Flipperze. Zobaczcie. Pokój z aneksem kuchennym jest yy, wykończony. Właściwie moglibyśmy już na tym etapie zakończyć zadanie, bo minimalne wymagania yy, co do zakończenia yy, naszego yy, yy, zadania zostały wykonane. Natomiast my wiemy, że prosiła Sandra o posprzątanie całego domu, tak? I ewentualnie naprawę czegoś, co zostało uszkodzone przez byłego. Tutaj wygląda tylko na to, że należałoby posprzątać zabrudzenia. I mamy, o, taki oto standard. I tu tylko zabrudzenia, tak? Bo trochę brudu, kurzu, błota. I mamy ukończono wszystkie zadania. Skoro ukończono wszystkie zadania, to możemy sobie wyjść. Wychodzimy w takim razie z domu. Domek zamykamy oczywiście. I na koniec kończymy zlecenie, wciskając Enter. Wykonano sto procent zlecenia. Możesz ukończyć je teraz za dwa tysiące osiemset złotych. Czy na pewno chcesz je ukończyć? Tak, ponieważ my już tu więcej zadań do wykonania w tym domu nie mamy, więc wracamy. Wciskamy Enter i wracamy. Widzicie, poszło szybko, łatwo, przyjemnie.
Eee, zanim zaczniemy drugie zlecenie, bo jeszcze dzisiaj będzie jedno zlecenie prawdopodobnie, to myślę sobie, że jednak w takim biurze nie wypada nam pracować, dlatego pomyślałem, że wykorzystując już e, to, że posiadamy e, narzędzie do czyszczenia, mhm, jakim jest e, myjka, myślę, że możemy posprzątać dom. Tu właściwie biuro, ale możemy posprzątać, żeby nas ten brud nie raził w oczy. Zawsze to dodatkowe, zawsze to dodatkowe yy, te umiejętności, tak naprawdę. Yy, tutaj, tutaj. Kaloryfera brakuje na przykład, tak? Tu się piła wala po podłodze, tu są jakieś brudy. Wiecie, my dostaliśmy, że tak powiem, najskromniejszą z możliwych e, e, przestrzeni na biuro. Pytanie, czy to brud, czy to kamień jako taki? O, proszę. Dobra, względnie czysto. Wchodzimy do jaskini lwa, czyli do naszej łazienki, która też wymaga wyczyszczenia i porządku. Mhm. A zobaczcie, w jakim opłakanym stanie jest wszystko. Tu naprawdę przydałby się kapitalny yy, remont generalny. Nie wiem, czy jest sens, że tak powiem, remontować to biuro yy, dla nas, dlatego piszcie w komentarzach pod filmem, czy chcielibyście, żeby to biuro zostało yy, wyremontowane, bo wyremontowane zostanie na pewno. Natomiast yy, rozważam jego wymianę na inne w późniejszym etapie yy, rozgrywki. A my, a my zanim yy, przejdziemy dalej z rozgrywką, schowamy sobie o mopa. Tu jest piła. Myślę, że piła może znaleźć się tu. Krzesełko do biurka. O, właśnie. Mhm.
Co by nie powiedzieć, to tak. Śrubokręt idzie do kuwety. Obcęgi idą do kuwety. Aha. Tu może siekierka leżeć. Nasze narzędzia yy, tak naprawdę powinny być poukładane. Innych, innych yy, możliwości nie ma. Natomiast my weźmiemy teraz laptop do łapki i wyprostujemy. O! Widzicie, już jest lepiej. Jeszcze plakaty, żeby nas oczy nie kuliły. O! Mogę kupić, już mogę kupić kaloryfer. Pytanie, czy bym chciał już kupić kaloryfer? Chyba jeszcze nie, więc na razie poczta. I weźmiemy jeszcze jedno zadanie od Karoliny Kowalskiej, porządki w garażu. Karolina Kowalska prosi nas o porządki w garażu. Witam, krótko mówiąc, potrzebujemy zrobić porządek w garażu. Proszę o wyrzucenie wszystkich pudeł i śmieci oraz starych opon. Proszę nie zapomnieć również o umyciu okna. A narzędzi to proszę lepiej nie ruszać. Mąż nie lubi, jak mu się je przekłada i nie może ich potem znaleźć. Pozdrawiam, Karolina Kowalska. Akceptujemy zlecenie i to będzie dzisiaj ostatnie zlecenie, które zrobimy na odcinku. Myślę, że dwa zlecenia na odcinek wystarczą w serii bonusowej, zwłaszcza że pomiędzy zleceniami będziemy również zajmować się naszym własnym biurem, które stopniowo będziemy przygotowywać do sprzedaży. Tylko yy, chciałbym, żebyście wy w komentarzach powiedzieli, czy chcecie, żeby biuro sprzedać, czy biuro zostawić, a y, wszelkiego rodzaju domy, że tak powiem, kupować za zarobione środki i y, remontować. Dobra, tu wszystko jest w porządku. Przechodzimy tu do garażu, do celu naszego zadania. Zamykamy, bo tak wygodniej, jak mamy jedno pomieszczenie. I zaczynamy porządki. Co się da wyrzucić, to wyrzucamy. Tutaj jest, o, tutaj jest jakaś kuwetka. Ona stała, o, dobra, może stać. Tu jest tak, tak. Tu narzędzi nie ruszamy, bo była prośba, żeby ich nie ruszać.
Zlecenie banalnie proste z, z jednej strony, natomiast zobaczycie, ile jest przyjemności z takich pomniejszych czynności do wykonania, zwłaszcza jak robimy wszystko po kolei. Czyli najpierw sprzątamy śmieci. Pamiętajcie, że my jeszcze nie wydaliśmy punktu umiejętności u nas. I teraz tak, zabrudzenie. Tu będzie trochę więcej do sprzątania zabrudzeń, ale damy radę. Damy radę. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Czyścimy zabrudzenia. Zobaczcie, i zabrudzenia znikają. Celowo robimy to tak, żeby później było łatwiej nam posprzątać pewne rzeczy. Widzę, że miotła ma pewien określony zasięg prac, więc postaramy się, żeby wszystko było posprzątane. Na razie nie rozdaliśmy żadnych punktów umiejętności. Zaraz do tego przejdziemy. Wybierzemy te, które na początek będą najprzydatniejsze. Eee, tak, garaż prawie lśni. Jeszcze za rowerami. To by był porządek. Mhm. Jeszcze jest prośba o okno. Jeszcze jest prośba ewentualnie o wyczyszczenie okna.
Od szefowej. Więc w sposób bardzo uproszczony, ale jednak specyficzny. Myjemy okno. Fajna sprawa, taka myjka parowa. Zobaczcie. Zabrudzenia znikają, śladu nie ma. Wszystkie zadania ukończone. Możemy zakończyć zadanie. Nie ruszaliśmy tego, co nie nasze. Wracamy do biura, gdzie rozdamy sobie punkt umiejętności i zakończymy live'a. Tak wygląda nasze biuro. Zobaczcie. Mm, własne zdjęcia i obrazy. Zauważyłeś, że używając zakładki Galeria na tablecie możesz wybrać dowolny obraz z dysku i użyć go jako plakat yy, lub obraz do powieszenia na ścianie. Możesz też użyć zakładki aparat, by zrobić yy, zdjęcie z gry i uwiecznić swoje dzieła na dysku. I my dzisiaj yy, wykorzystamy funkcję, o której była mowa, w tablecie. Yy, mamy mm, mm, dwa za sprzątanie i jedną y, za negocjację. Myślę, że y, mm, najpierw weźmiemy wyższą płacę do zlecenia, bo chcemy więcej zarabiać. I jeśli chodzi o sprzątanie, y, weźmiemy dobry mop i y, niektóre zabrudzenia. To myślę, że na początek się nam bardzo przyda. A my weźmiemy aparat.
Mhm. Jeszcze raz weźmiemy aparat. Aparat. Nowe zdjęcie zostało dodane do galerii. Bardzo proszę. Ale my na wizytówkę sobie strzelimy zdjęcie tego oto cudownego miejsca. Będzie na wizytówkę odcinka. I wszystko. Ja wam dzisiaj bardzo serdecznie za wszystko dziękuję. Jak wam się odcinek podobał, proszę zostawcie łapkę w górę, komentujcie, subskrybujcie. Nie zapomnijcie o dzwoneczku, żeby być na bieżąco ze wszystkimi publikacjami. Do zobaczenia w kolejnym odcinku tej serii. Mówił Pablo, trzymajcie się, hej, cześć, pa.